Można powiedzieć, że w jakimś sensie żyjemy w grze, do której potrzebna jest jakaś ścieżka dźwiękowa. Każdy układa ścieżkę dźwiękową według swoich zainteresowań i zapotrzebowań.
Pogańskie imię od ten, który widzi sny. Snowid.
Ciemności ty nie zapuszczaj się, bo dam cię na walkę, dam cię na walkę.
Cała gama elektroniki i syntezatorów. Kosmiczne dźwięki, kosmiczne syntezatory, które kojarzą się właśnie z różnymi dziwnymi rzeczami.
Przy każdym koncercie przechodzimy przez tłum, więc ludzie mogą jakby nas dotknąć, zobaczyć z bliska, ale jak już jesteśmy na scenie, no to to jest po prostu przedstawienie.
Podróż na bagna.
Rekwizyty, które pojawiają się na koncertach i które wynikają jakby z twórczości Snowida, są robione przez nas albo przez naszych fanów.
Urodziłem się w magicznej krainie jako wojownik, tylko w walce mogę zginąć, wszystkich znana jest siła mojego ciosu, jestem zabójcą
Marsjański młot został nam zesłany z Marsa od naszego poplecznika Amadeusza Boryło, który poświęcił naprawdę sporo czasu, żeby stworzyć młot, który będzie zdolny do niszczenia światów i planet.
Amadeusza. Kolegi Amadeusza.
Marsjański młot! Marsjański! Bogowie mi zesłali! Marsjański młot! Marsjański!
Jest to muzyka prosta, prymitywna, nie oszukujmy się, że są to jakieś uwertury. Daje to możliwość dobrej zabawy. Nie trzeba ludziom sugerować, żeby przyszli pod scenę, bo sami przychodzą. I to jest fajne. To jest właśnie magia tej muzyki, że ludzie chcą się bawić, że nie stoją, tylko chcą się bawić.
Chodź ze mną, dziewczyno, do lasu, odgłosy nocy nam zaśpiewają. Chodź ze mną zatańczyć do lasu, a drzewa melodię nam zagrają. Chodź ze mną zobaczyć niewidzialne, chodź ze mną zobaczyć cienia blask. Chodź ze mną jeszcze raz zatańczyć. Taniec leśnych grzybów!
Bywają momenty, że nie możemy się dogadać, ale z drugiej strony kto jak nie rodzina by się pakował w taki projekt i ubierał tą <laughs> maskę grzyba. Chociaż grzyb jest grzybem.
Grzyb jest grzybem.
Jakby ściągnął maskę, nie byłoby głowy.
Nadchodzą potwory, ich serca czarne są.
Teksty obijają się trochę o warstwę kosmiczną, o warstwę po prostu taką sięgającą poza tą planetę.
Plaga ciemności swoje żniwa zbiera.
Ludzie odbierają te teksty bardzo pozytywnie, no, nie bacząc na to, że ta śmierć gdzieś tam krąży cały czas w tych tekstach.
No ja sądzę, że po prostu w każdym tkwi cząstka właśnie tego myślenia o śmierci.
Że jest to temat dość uniwersalny, który już od wielu wieków, wielu pokoleń gdzieś się pojawiał i do ludzi trafiał. Tak jak na przykład śmierć smoka wawelskiego. To jest dobry przykład.
Śmierć smoka wawelskiego.
Są rzeczy, których trzeba się bać i na myśl których przeszywa cię strach. Ofiara złożona.
No, niektórzy mówią, że śmierć to taki dłuższy sen. Sny czasami przynoszą różne dziwne rzeczy.
Najpierw mi się śniło, że i to był tak realistyczny sen, że jak się obudziłem, to byłem w strachu przez cały dzień i zastanawiałem się, czy to się stało naprawdę, czy nie. No to mi się śniło, że Adam brał jakieś narkotyki i gały wyszły mu z orbit i potem ja go zacząłem łapać i Snowid, Snowid, ogarnij się i w ogóle on, że już nie ogarnie, ja mu to opowiedziałem, a na następny dzień on miał sen, w którym wszedł, no to może ty opowiedz.
No to był taki sen, że szliśmy przez dziwną krainę, dominował kolor taki, jak miedź się pokrywa śniadzią, chyba tak to się mówi, śniadź.
Że się dzieje.
Że wszystkie budynki były takie zielone i weszliśmy do biblioteki, którą prowadził sam diabeł. I Maciek ukradł stamtąd książkę i w momencie, jak szliśmy przez taki duży korytarz, w którym nie było widać sufitu, bo go skrywał mrok, on zaczął się zmieniać właśnie w jakiegoś demona, w demona żabę i też mu te gały zaczęły wyłazić z orbit i też strasznie się tego przestraszyłem, jak się obudziłem.
I też już egzorcysta na następny dzień wzywany, oczywiście. Więc to były takie sny, które...
Z tym egzorcystą to jest żart.
To jest żart, no ale były to sny, które tak były takie bardzo realistyczne, były takie wręcz namacalne. Ja miałem swój najpierw, jak mu opowiedziałem, no to u niego się pojawiło dosłownie to samo. Może zbieg okoliczności, a może klątwa.
Może jakiś znak.
Płaszczem ciemności coś przebiegło znów, lecz sam nie wiesz, co to mogło być. I mimo tego, że wytężasz wzrok, nic nie zdradziło twojej obecności. Nie wiem, czy wiesz, ale kiedy śpisz, to stary upiór lata nad twą głową i martwe usta przykłada ci do ucha, a gdy zaszepta, już się nie obudzisz. Po twojej opowieści strach przed upiorami nie pozwala mi w nocy spać.